Że u Was jest wszystko w porządku po świętach, że się najedliście, że już wracamy brzuszkami powoli do normy. Pamiętajcie, tak do dwóch, trzech dni może to z Was schodzić. Ja dzisiaj robię sobie pierogi. To są takie pierogi, które no nigdy bym nie sądziła, że pierogi z ziemniakami są tak dobre. No więc słuchajcie, to są pierogi z przepisu moich teściów, a chyba nawet bardziej teścia, bo on to najczęściej robi. Tak, ja tutaj mam gotowane ziemniaki. Oczywiście mam ich za mało, bo ja tak lubię sobie zrobić dwieście pierogów, schować do zamrażarki i mieć na czarną godzinę. E, no, ale nie chcę mi się iść do sklepu, też nie mam sił, żeby iść do tego sklepu za bardzo, to więc jutro sobie po prostu je dokończę. I tak, do tych ziemniaków dosypuję podsmażoną sobie na maśle cebulkę. I pamiętajcie, że ona musi być drobno pokrojona, bo będziemy to po prostu z tymi ziemniakami zaraz łączyć. Wsypuję sobie ją całą. Jeżeli chcecie mieć taką bardziej fit wersję, to dajcie sobie oliwę z oliwek. I do tego jeszcze dodaję sobie sól i pieprz. E, ziemniaki też gotowałam w osolonej wodzie, dlatego ja nie dodaję jej za dużo. E, po prostu tak do smaku. No i gnieciemy sobie wszystko razem. Słuchajcie, przepis na ciasto podam Wam po prostu w opisie. Ja, ja już mam tutaj placka na pierogi i wkładam sobie ten nasz farsz ziemniaczany w te pierogi i zawijam. On naprawdę jest tak dobry i generalnie mm, ja to po prostu też podaję z cebulką, która jest polana, yy, która jest już smażona na oliwie, nie na masełku. I naprawdę one są przepyszne, te pierogi. Troszkę sobie dałam za dużo farszu. Dobra. I jak zjecie te pierogi z ziemniakami, to uwierzcie mi, że już po prostu żadnych innych nie będziecie chcieć jeść. <laughs> Są naprawdę obłędne. Dobra, moje są zawsze brzydkie jakby te pierogi, ale są smaczne. A to jest dla mnie najważniejsze. I też jeszcze bardzo ważne jest to, aby ten farsz na pierogi był ciepły, żeby on się zbytnio nie zgrudkował, bo ja kiedyś dawałam zimne, czekałam, aż te pierogi mi wystygną. No, ale się okazało, że on musi być po prostu ciepły. Tak więc nakładam go sobie łyżeczką, zawijam pieroga i tak naprawdę możemy jeść. Gotujemy standardowo w wodzie osolonej, tak jak gotujecie zawsze pierogi. Słuchajcie, ja już mam, także lecę się zajadać. Właśnie tego raz pierwszego w ogóle biorę, czy już jest ugotowany na próbę. Mmm. Przepyszna. Muszę tylko trochę dosolić wodę, bo mam za mało soli. Ale jest naprawdę petarda. Także e, róbcie, kosztujcie, możecie sobie narobić pełno do zamrażarki, zamrozić, mieć po prostu potem święty spokój, tak jak ja to robię. Smacznego!